Cześć, witajcie widzowie, ja jestem snajperski. Witam Was w kolejnym odcinku z Antarctica Energy Core Facility. To miał być, generalnie ta gra miała być moim pierwszym odcinkiem, no ale coś nie wyszło, odcinek wyszedł za długi i tak dalej. Dzisiaj sobie zrobimy startup, no i to tyle. Zapraszam do oglądania, no będę cicho. Dobra, musimy odpalić pompy chłodnicze, ale od razu mówię, będę ci po prostu, bo ostatnio to dramatycznie wyszło, że jak brałem tego speedcoila, to ten dźwięk się taki wcinał w ten film i było głośniejszy niż mój głos. Więc tak, dobra, uruchamiamy, jestem, już się zamykam i tak dalej. No, uruchomiło się. No drodzy widzowie, pompy odpalone, teraz idziemy odpalić reaktor. Dobra, ja to odpalę, ale zanim każdy, kto ogląda ten filmik, zostawia subika, tak jak ten czerwony guzik to. Cześć. No, odpal się. Przepraszamy za drobne problemy techniczne. Shit, no. Co mam powiedzieć, widzowie, no. O! No, odpala się. Dobra widzowie, ja teraz pociągnę tą dźwignię, ale pod jednym warunkiem, że każdy, kto ogląda, zostawia teraz łapkę w górę, jeśli chcecie, żebym was dodał do mojego prywatnego serwera. Uwaga, 3, 2, 1.
Opening intake valves. Opening primary collector intake valves.
Moving power and reactor takeoffs. Beginning ignition 3, 2, 1. Ignition.
Wow! No, drodzy widzowie, zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. To by było na tyle i pa pa!